Hej kochani, witajcie w nowym odcinku Jak Szybko. Nadeszła jesień, przez wiele osób najmniej lubiana pora roku, ale moim zdaniem jest piękna i da się ją lubić. Wystarczy tylko wiedzieć jak. Po pierwsze, podziwiaj zmieniającą się dookoła naturę. Kolorowe liście na drzewach, kasztany, żołędzie. To wszystko ma swój urok. Nawet mroźne, orzeźwiające powietrze, które uderza po wyjściu z domu, też ma swoje plusy. No ale co jeśli deszcz pada, jest mgła i w ogóle jakoś nieprzyjemnie? Wtedy trzeba stworzyć cieplutką atmosferę w domu. Parę dekoracji i od razu zrobi się milej. Dynie ozdobne, świeczki zapachowe. Mój ulubiony zapach to pumpkin spice i apple pie. A wasze? Dodaj poduszki w jesiennych barwach. Zadbaj o to, by było po prostu przyjemnie i miło ci się tu czas spędzało. Do tego kocyk, jakiś gorący napój i tak można żyć, co nie? W lato, kiedy jest gorąco, nie mamy ochoty na ciepłe napoje, tylko na zimne. A wiem, że niektórzy uwielbiają pić ciepłe herbatki. Z cytrynką, imbirem i miodem. No pychota! Już za samo to można polubić jesień. Ale też oczywiście za pyszne sezonowe jedzonko, które skutecznie może poprawić nastrój w pochmurne dni. Jabłka na jesieni smakują wybornie. Tak samo dynie. Wszelkie przetwory owocowe, ciepłe aromatyczne zupy. No, powiem Wam, że mogę tak wymieniać jeszcze długo. Ponieważ robi się zimno, to trzeba się cieplej ubierać. I nie wiem jak Wy, ale ja uwielbiam to uczucie, kiedy zakładasz ciepły sweter, milusie skarpety i zaszywasz się pod kocyk. Jak w innych porach roku dziwnie tak zalegać na kanapie w ciągu dnia, czy nawet wieczorami, tak na jesieni jest pełne na to zezwolenie. Ogólnie moim zdaniem jesienna moda wymiata. Kocham sweterki. Co roku obkupuję się w nowe, bo czuję się w nich mega komfortowo. Piękne płaszczyki i te cudne kolory, beże, brązy. Może dlatego, że najbardziej pasują do mojej urody, ale naprawdę ma to coś w sobie i bardzo mnie inspiruje. W tym okresie możemy też bez wyrzutów sumienia czytać tony książek i oglądać klimatyczne filmy. Nigdzie, jak właśnie na jesieni, tak one nie wciągają. U mnie obowiązkowo na liście znajduje się Harry Potter i Władca Pierścieni. A u Was?
Lubicie chodzić do lasu na grzyby? Teraz jest na to idealny czas. No i można potem z nich przygotować pyszne potrawy. Urządźcie zawody, kto najwięcej ich znajdzie. Nie wiem jak wy, ale ja nawet jak znajdę jednego, to czuję się wygrana. Zakochaj się w dyniach. Są tak fotogeniczne i urocze, a do tego oczywiście, jak wcześniej wspomniałam, bardzo smaczne. Polecam wybrać się na farmę dyniową, gdzie panuje super klimat i wyprawić potem imprezę halloweenową, bo to kolejna okazja do świetnej zabawy. Ta nostalgiczna aura sprzyja pogorszeniu nastroju, wiem, ale warto w tym czasie zatrzymać się, pomyśleć i docenić swoje życie. No bo każda pora roku jest piękna. Wystarczy do tego tylko odpowiednie nastawienie. I to już wszystko na dziś. Mam nadzieję, że od teraz spojrzycie na jesień przychylnym okiem. Zostawcie łapki w górę, a my widzimy się niebawem. Pa!
On and I'm feeling sexy. I'm gonna let it all go. I wanna go crazy. See you staring with those big brown eyes. I feel you following me side to side.